Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić pasztet z wątróbki i pasztet bez mięsa, jak klasycznie w Polsce robią. Będzie na bazie samej wątróbki z cebulą i z marchewką. Dla naszego pasztetu potrzebujemy wątróbki, u mnie gdzieś około kilograma, troszkę więcej, cebula, marchewka i różne przyprawy i oczywiście, że olej. Zaczynamy od tego, że rozgrzewamy patelenkę i będziemy wszystko powolutku obsmażać, cebulkę, marchewkę i wątróbkę. Ja będę używać oliwy do obsmażania. Można oczywiście na rzepakowym, w sumie znaczenia to nie ma. I musimy wszystko obsmażyć i będziemy jeszcze dodawać sól, pieprz i różne przyprawy. Wlewamy oliwę do naszej patelni. Wrzucamy naszą cebulę z marchewką, obsmażamy i dodajemy wątróbkę. Nasze warzywka już prawie gotowe i teraz wrzucamy wątróbkę. Wątróbkę dusiłam około trzydziestu minut. I teraz uduszoną wątróbkę przekładamy do naszej miski, gdzie będziemy blendować naszą gotowaną masę. Przed blendowaniem oczywiście wątróbka musi odstygnąć.
Zobaczcie, już fajnie wszystko uduszone. I czekamy tak z dziesięć minut, będziemy blendować. Wątróbka odstygła i teraz blendujemy. Taką konsystencję, żeby była podobna do pasztetu. Zobaczcie, taka masa u nas wyszła. I teraz pokażę Wam, będę formować ten pasztet. W środku będzie z masłem, żeby już można było kroić i od razu na kanapkę kłaść. Ale musi jeszcze odrobinkę odstygnąć, żeby nasze masło w środku nie roztapiało się. Mam przygotowaną taką matę i na matę nakładam taką folię i będziemy zawijać w kiełbaskę. Nakładamy warstwę pasztetu.
Mamy taką warstwę pasztetu. O, wyrównamy. I teraz tu będziemy taką układać masełko i zawijać w rolatkę. I teraz bierzemy masło, przykrajamy na pół, można jeszcze na pół i układamy po środku naszej rolatki. Ось tak. O. I teraz będziemy zawijać w taką kiełbaskę, żeby masełko było po środku. Delikatniutko, żeby nasz pasztet nie rozwalał się. Jeszcze. Podbieramy folię, żeby nie zawinęła się do rolatki w środek. I teraz przykładamy. Zobaczcie, jakie piękne rolatki u nas wyszły. Wyciągnęłam ich z lodówki i teraz będziemy zgrzewać próżniowo, żeby dłużej trzymało naszą świeżość. I teraz przy, przytniemy na pół. Możemy odłożyć. Przytniemy na pół. Zobaczcie, w środku masełko.
Muszę powiedzieć, że pasztet wyszedł tak pyszny, że sama nie oczekiwałam tego przepisu. Także bardzo polecam. Jest bardzo zdrowy, tani i tak naprawdę kto lubi wątróbkę, to jest dobra alternatywa dla zwykłej wątróbki smażonej. Wszystkim polecam, życzę smacznego i dziękuję bardzo. Nie zapominaj subskrybować mój kanał i wciskaj kciuka do góry. Dla mnie to jest bardzo ważne. Dziękuję bardzo.
Pokażę.